Nature's guardian. They'll curse you.
Miałem głosy w głowie, zanim się spaliłem. Trochę pomogło, lecz tylko na chwilę. Na dłuższą metę głowę se poryłem. Chyba jeszcze bardziej, jeśli to możliwe. Lunatyk wiecznego snu. Chodzę, a nie żyję. Co by było, jakbym przestał siebie truć? Pewnie założyłbym linę na szyję. Moje ciało gnije. Nie wiem, co się dzieje, chyba zaraz znów odpłynę w krainę, którą w głowie wytworzyłem, wymyśliłem. Nie wiem, co się stanie, jeżeli z niej znowu wchodzę pod gdzie wysokie ciśnienie. Jestem tak nisko, suko, to pod ziemię. Się zastanawiam, czy dowiem się, jak to jest w niebie. Nie wiem, czy mam mieć nadzieję. Weź do mnie, gadaj, nikomu nie wierzę. Od paru lat nie bije już serce. Od paru lat nie bije już serce. Jak mnie pierdolisz, to pierdolę ciebie. Chuj mnie jebie, co se myślisz, kurwo, dalej kłam. Miałem 11 lat, przeżyłem więcej niż twój dziad, ej. Wszystko wziąłem sam, nigdy nie stał za mną skład, ej. Nigdy nie stał za mną skład. Miałem głosy w głowie, zanim się spaliłem. Trochę pomogło, lecz tylko na chwilę. Na dłuższą metę głowę se poryłem. Chyba jeszcze bardziej, jeśli to możliwe. Lunatyk wiecznego snu. Chodzę, a nie żyję. Co by było, jakbym przestał siebie truć? Pewnie założyłbym linę na szyję. Moje ciało gnije. Nie wiem, co się dzieje, chyba zaraz znów odpłynę w krainę, którą w głowie wytworzyłem, wymyśliłem. Nie wiem, co się stanie, jeżeli z niej znowu wyjdę.